Hej, witajcie, to Shinji.
Seversi.
I tasior, cześć.
I witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Danganronpa.
Witam was bardzo serdecznie.
No, nas to już nie ma.
Czy to jakaś sugestia? Chwilę.
Witam was.
Selectem odpalało się backlog?
I witam ja też was.
Czego to ja się...
Witam, witam was, kochany Trilank. <laughs>
Czego to ja się...
Tanaka mi się włączył.
Czego to ja się dowiaduję? O Boże, tutaj można zapisać?
Mam.
Nie! Aaaa!
Okej. Ostatni, ostatnim razem wszystko logu, legło w gruzach.
Ła!
A no.
Ta, plany Tasiora, żeby wyciągnąć trzydzieści siedem milionów, też legły w gruzach.
Zamknij pysk, ja to zrobię.
<laughs>
Seversi, ty śmieciu. Jak spóźnisz się jutro na matematykę rozszerzoną.
Ty też, o trzydzieści siedem minut.
Jutro?
Tak, o Jezu, pojutrze. No jutro też się spóźni, bo nie przyjdzie.
No właśnie. Nie powiedziałbym, że to by oznaczało, że się spóźni, ale... Nie mam teraz czasu, żeby się zajmować takimi popierdółami.
No to
<laughs> Dokładnie.
Muszę znaleźć Maizono!
czas zbijać trzydzieści siedem milionów.
Uwaga! Oficjalne ogłoszenie. Dzisiaj będę miły dla Maizono. Chcesz...
A,
You wanna try me? Chcesz mnie spróbować? E, nie.
smacznego.
That's just...
<laughs>
That's just gay.
Ha! Gej!
Chcesz mnie wyzwać na wyzwanie?
O Jezu. Wszyscy się pojawili.
Teoretycznie mogę z nimi wszystkimi pogadać, tylko pytanie, czy chcę to zrobić.
Nie, raczej.
Okej.
No nie, po co?
Okej.
O, nie złapałem... No, whatever.
Maizono, gdzieś ty jest, moja Maizono? Chyba nie...
Majzono, czemuś ty Majzono?
<laughs> Chyba nie uciekła. E, Maizono, czemuś ty friendzono.
O Jezu. Ale Seversi powiedział, że będzie dzisiaj miły, dlatego spróbujmy go bardziej wkurzyć.
Try me!
Wydaje mi się, że nie odeszła zbyt daleko. Powinienem poszukać się po szkole? Hmm. Powinienem ręcznie szukać po szkole?
E, Tasior, mówimy coś?
No.
E, no, czekam na swoje kwestie.
Ale nie, chodzi mi o to, czy
Znaczy,
Hmm.
wiesz, bo tak jakby, no.
znaczy, no dobrze, to powiem. E, moi drodzy, bardzo prosiłbym o dotację, ponieważ jestem biedny.
<laughs>
A Kaspar wisi mi moje pięćdziesiąt złotych, więc y, bardzo bym prosił wpłacać pieniądze na pewien numer konta.
Hmm. Mówisz to, mówisz tak jakby, mówisz to tak jakby wisiał je tylko tobie.
To jeszcze powiem, że, e, e, że ja m, ch- chciałbym od was e, pieniążki, bo e, ja mogę zrobić opening case'ów z chromy. Możecie mi dawać skrzynki i możecie mi dawać pieniądze na klucze. To e, otworzę, otworzę przy was e, case'y i, i razem będziemy e, szukać grotto.
O, te... No.
E, tak, i e, ja będę krzyczał jak debil, jak pojawi mi się e, kosa.
I e, my friend, e, ja bym bardzo chciał wasze pieniążki, żeby e, kupować klucze za dwa pięćdziesiąt i dostawać skiny za trzy eurocenty.
Y, to ja jeszcze mam takie ogłoszenie. Drodzy rodacy, jesteśmy biedni, płaćcie proszę. Pomocy. Pierożkowy tyran nas zabije.
<laughs> Shinji, zajrzyj do tajemniczych czerwonych drzwi. Może już pierogi się sypią.
Żar- żarty żartami, ale ja znalazłem swoje pierogi. Są tutaj.
O Jezu.
Pokaż, pokaż mi swoje pierogi, Sayaka.
S- Sayaka Pierogo.
Maja... Maja... Sayaka, rozłóż nogi, bardzo lubię pierogi.
Si- y, Sayaka siedziała w standardowym miejscu, na którym siedzi główny bohater y, kliszowego, kliszowatego anime.
Ale to nie anime.
Czy sugerujesz, Danganronpa to nie anime?
Generalnie chyba...
Nie.
Ale jest anime Danganronpa.
Ale...
Never say never.
No. To było chyba jedyne... O, dobra, zabili mnie. Co było dobre w tym anime oprócz endingu.
Ale co?
No, Never Say Never.
Już o drogę pytasz. Nienawidzę tego openingu.
Tata the fabulous and find a solution.
With the twisted hypnosis.
O Boże.
M P cztery leci na Zagrajmer znowu.
Jej ręce zacisnęły się na jej kolanach. Patrzyła się przed siebie beznamiętnym wzrokiem.
Ręce na kolanach bardzo tu widać.
I know, right?
To Meteostorm.
Wiesz, wiesz, no ja już bardzo często widziałem kolana ułożone akurat w takiej pozycji, żeby symulowały coś innego.
Hej, mała polka, rozłóż nogi, bardzo lubię pierogi.
<laughs>
A teraz otworzymy twojego pieroga i spenetrujemy go.
Swoją grotę Nestle.
Oje.
Twoją kartę pierożków.
Wyglądała, jakby płakała i jakby była wściekła. Nie.
Hej, to brzmi jak kolejny poprawnie polityczny odcinek.
<laughs>
O, akurat pieprzyłem w Meteor.
Pieprzyłeś. A teraz to się meteorem nazywa. Właśnie na jej twarzy nie było widać żadnej emocji.
No.
To jest, jak już mówiłem o poprawności politycznej, to, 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 to tak wygląda statystyczny Polak po wyborach. No, to znowu...
Tak wygląda statystyczny... Tak wygląda statystyczny Polak, jak się dowiaduje. Czekaj, czemu moje głosy poszły na Dudę?
<laughs>
Prze- przecież głosowałem na Korwina.
Spokojnie, na pewno cię tak...
Statystyczny Polak po maturze rozszerzonej z matematyki.
Nie, ale co ja wam mogę...
Statystyczny Polak po maturze rozszerzonej z chemii.
Ja mogę sam mówić.
No, no powiedz.
Uff.
No, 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 no bo spokojnie, możesz do niej zarywać. Andrzej Duda do Nagiego.
Będzie dobrze.
Gudo!
Nie musi się martwić, tak wszyscy przeżyją.
Maizono, chcesz zobaczyć moje grotto?
Pierogi.
Nie wyglądało na to, że miała cokolwiek, co można by nazwać jakimkolwiek wyrazem.
Tak jakby jej maska została z niej zdarta. Mm.
Odrzuciła swoją personę.
Nie, to tylko kilo tapety na twarzy.
To będzie nowa postać wspierająca w P pięć, Sayaka Maizono.
Nie wiem, czy chciałbyś.
No, wiedziałbym, z kim nie rozwijać swojego social linku.
Social link, social link, social link.
Social, social.
I to nie było wre-, to nie było wrednym przytykiem, to była szczera prawda.
To nie było wre.
<laughs> Doktor Wre.
Tak swoją drogą, tak swoją drogą dziwię się trochę, że Maizono nie ma na imię Nagisa.
Albo co? A, dobra.
Ale czy wszystko w porządku?
No właśnie.
Maizono?
O, życie dostałem.
Maizono, czy wszystko w porządku?
E, ta, tak.
Jest w takim szoku, że aż nie może odpowiedzieć.
Ja um, jestem zupełnie nie w porządku.
To już wiemy.
O. Oj, tam to się nazywa okres.
Co żeśmy zrobili, żeby zasłużyć? Czemu oni nam to robią?
Za moich czasów nazywało się to zbiorowym gwałtem.
Cóż. Czasy komunizmu już przeleciały, Shinji.
Przeleciały. <laughs> Hech.
I ciekawe kogo.
No cóż.
E, tak, generalnie... No, może Sayaka zobaczyła taśmę od swojego adoratora, który powiedział, że z... Tak...
Nie, weszła na Rule trzydzieści cztery.
O Boże!
Kill?
I zobaczyła, że jednak jest shipowana z Naegim.
Nie, zobaczyła, że może skończyć z Hifumim, jak tak dalej pójdzie.
O Jezu. Ale Hifumi, Boże, na początku nie zrozumiałem gościa.
To... Sewik, cóż mogę rzec? Grubo.
Ciekawe, jak ten związek by się dalej toczył.
To jest.
Wypuśćcie mnie stąd! Wypuśćcie mnie stąd! Natychmiast! Albo zrobię sobie zupkę instant.
O. O, to zabawne, bo to samo mówiłem na maturze z polskiego.
Maizono, spokojnie. Że zrobisz sobie zupkę instant?
Tak.
<laughs> Chciałbym to zobaczyć. Ktoś tak przychodzi sobie na maturę, wyjmuje czajnik, zalewa sobie zupkę chińską.
No cóż. Bonus.
Chwyciłem ją za barki, jak próbowała się wyrwać i trzymałem ją mocno.
A teraz mi nie uciekniesz, szmato.
Wiem, jak się czujesz.
<laughs> Wyobraźcie sobie, trzymacie kogoś za barki mocno, ktoś się wyrywa.
Mhm.
Jak się czujesz?
On powiedział, wiem, jak się czujesz.
A, nie wiem, przepraszam. Właśnie ending Zetsubou mi leci w, w jukeboxie.
W jukeboxie, okej.
No.
Junko Boxie.
<laughs> Ty chory pojebie.
Kiedy wyobraziłem, kiedy wyobraziłem sobie, co może się stać z moją rodziną, ale właśnie w takich momentach potrzebujemy zachować spokój.
Junko Box Enoshima.
Właśnie to próbują nam zrobić, odjąć nam naszą umiejętność zdrowego myślenia. Myślenia?
Myślenie.
Myślenia?
<laughs> Żelki.
Te filmy, one muszą być sfabrykowane. Jeżeli coś takiego by się stało, gdyby cokolwiek takiego się stało, policja yy, by musiała o tym wiedzieć.
Policja nic nie może.
Prawda?
E, tak, H W D pozytywizm.
No tak.
Więc musisz się po prostu uspokoić, okej? Będzie tylko gorzej, jeżeli nie będziesz myślała yy, normalnie. Mówię?
Czyli nie myślała.
<laughs> Dobra, okej, okej, dobra, możecie wy być wredni, ja nic nie mówię.
Mówiłem to tak samo do niej, jak i do siebie. Powtarzałem te słowa do samego siebie, próbując wyryć ten obraz z mojej twarzy. Fu, z mojego umysłu. Tak. Mam tak, mam taki obraz na twarzy teraz.
No. Biała dama.
Pa- pamiętam, że w P S ie chyba dało się ustawiać zawodnikom twarzy na podstawie obrazka?
O, podniosłem single shota.
Nie, znaczy Game Face był w Fifie.
Ale w P S ie też był, że tam można było dosłownie dowolny obrazek wstawić.
Czyli nie wiem, mogłeś mieć na przykład logo sevalion T V na mordzie?
Tak!
O! Podoba mi się to.
Musiałbym yy, skombinować sobie z domu dwa tysiące dziewięć, bo mam, ale na pewno się dało.
Nie! Nie!
Spokojnie. Spokojnie.
Nie!
Jeżeli będziemy spo...
Dostałem money bomba i coś pieprzło.
Mani, mani bomba.
Dali bomba.
Myślę, że tasior powinien podkładać pod Majzono <laughs> faktycznie, bo w tym momencie idealnie się nadaje.
Bumba?
Nie!
Jeżeli wszyscy razem będziemy pracować, ja, ja jestem pewien, że wyjdziemy stąd. No to Nike mówi, dobra, nieważne.
Ale...
A to, ale to jest legi. Ale skoro już zrobiłeś to za mnie.
Spoko.
Albo, albo jeszcze lepiej, jeżeli mogłaby przyjść pomoc, zanim y, cokolwiek zrobimy.
Ale co jeżeli nie ma wyjścia i nikt nie przyjdzie nas ratować?
W takim razie... Wypierdalać!
Proszę oddać fartucha.
W takim razie sam cię stąd wydostanę. Niezależnie od y, tego, co będę musiał zrobić. Obiecuję!
Swoją drogą, tak, wiecie co? Powinniśmy zrobić taki e, odcinek specjalny urlopu, jak e, sevalion T V reaguje na filmy Monokumy.
Ech.
Moje słowa zostały tu odcięte.
Ale ja nie będę mógł zdjąć swoich majtek publicznie.
<laughs> Co?
Nie, nic, nic.
Przy, przez chwilę nie zdawałem sobie sprawy, co się ze mną dzieje.
Ja też.
Body slam!
O Jezu!
Mm. Jak słyszę Body Slam, to mi się kojarzy tylko jeden bardzo gruby Pokémon. Dobra.
Hifumi?
Powiedziałem Pokémon, ale niech ci będzie.
No to też jest Pokémon swojego rodzaju.
Nie, o Boże, Sayaka zamieniła się w Dio. Arr.
Maizono?
Haps.
No.
Proszę, pomóż mi.
Tusketę.
Proszę, połóż mi.
Połóż mnie?
Połóż mi.
Zjedz mnie ze smakiem i z sosem chili, a nie...
Zjedz mojego pierdka, Negi.
Boże. Jej głos
I will burn my bread.
To już było za mocne, nie nawrykam.
delikatnie się załamał.
Spal mi dres.
Spal mój chleb!
To jest na Egi do Maizono. Czemu tak się musiało stać?
Czemu musiałeś spalić mój chleb?
Zabić albo zostać zabitym. Nie mogę, nie mogę tego znieść!
O, to jest pytanie. O co ja walczę?
Maizono.
Geralt, gprpt.
<laughs>
Maizono podniosła swoją twarz mojego tułowia i spojrzała na mnie wielkimi, mokrymi oczami.
Oczętami, jak pięciozłotówki. To co powiedziałeś, mogę ci wierzyć?
Mhm, tak. A?
Nie, chcę tylko zaruchać. Ale i tak tego nie zrobisz na jakiś smutne.
Powiedziałeś, że sam je stąd wydostaniesz na Egi. Nieważne, nie zważając na okoliczności, obiecałeś.
Tak małe dziecko. Ale obiecałeś, o Boże, umarłem.
I, jasne. Tak, ja też obiecałem jakieś dziesięć lat temu, że otworzę pewien naszyjnik i ożenię się z dziewczyną, która zostawiła tam coś bardzo ważnego.
Kaspar też obiecał.
No właśnie chciałem to powiedzieć.
Miałeś chamie złoty róg.
O Jezu.
Ciemno chuju.
Miałeś, chamie, złotą witę.
O Jezu.
Z ciebie nie patriota, ty emolamusie.
Hokus pokus, wypierdalaj. Nie, bo jak było te Ruzia, Juzia i Ruzia, to ja bym powiedzieli magiczne zaklęcie hokus pokus, wypierdalaj.
Sayaka on...
Ej, wiecie co, w takim tempie nie dotrzemy do śledztwa, więc chodźmy.
Sa... Sayaka Onodera.
Moja żona wyciera nos.
Ja bym powiedział, że bardziej oczy, ale...
Jesteś jedynym, w którego mogę wierzyć na Egi, więc... Plosie!
O Boże. Wolfie, przestań.
<laughs> Nieważne, co się stanie na Egi. Zawsze bądź przy mnie.
Jako mój najlepszy przyjaciel.
O Boże.
Co? E, jasne, czemu miałbym... Nie.
<laughs> Bo jesteś totalnym gównem.
Cokolwiek by się nie działo, jesteśmy w tym razem. Bo... Maizono.
Jesteś moim przydupasem, prawda?
<laughs>
Ech.
Gprpt. Dziękuję ci, Naegi.
Arigato gyro.
<laughs> Kiedy to mówisz? <laughs> Myślę, że mogę spróbować <laughs> trochę mocniej.
Maizono, czy chcesz się nauczyć spinballować?
What?
O, nie, nic, nic.
Jak rozumiem, to są jakieś żarty, których nie powinienem rozumieć.
Nie, nazwa po prostu serii JoJo, do której teraz przyrównałem Steel Ball Run. I oni tam kręcili kulę.
Kult, kult finalne.
No i oni tam kręcili kulę, dosłownie.
Kula daje fula.
Okej.
O Boże.
Kiedy jestem z tobą, Naegi, myślę, że mogę zrobić ten dodatkowy krok.
Stumilowy.
W końcu jestem twoim przydupasem, Naegi.
Jestem bohaterem.
Cześć.
Aż mi się przypomina ten chapter Nisekoi.
Na szczęście minia. Thank you.
Bo Chitoge, jesteś moją...
<laughs> Nie spoiluj, nie spoiluj, nie spoiluj.
Nie zamierzałem, ale wiem, że ty wiesz.
A ja nie...
Ja wiem, że ty wiesz.
A ja nie wiem.
A, ten znajomy uśmiech wrócił na jej twarz.
Tylko słowniku powiedz mi.
Wciąż był, wciąż był trochę nie, niezgrabny, ale... Tak swoją drogą. Ktokolwiek rzucił mi te jebane spoilery na Asku, chcę, żeby umarł. Na zawał.
I mean, serio.
To było...
Jesteście gównem. Znaczy ta, ta osoba, która to zrobiła.
Nie po to przechodzę grę na ślepo. Znaczy grę. Cały czas twierdzę, że visual novelki to nie gra, ale...
Się elementy gry spokojnie.
E, to jest bardziej gra niż większość visual novelek, więc też to się.
Poza tym nie, niech ta osoba nie zginie, tylko cała rodzina tej osoby.
Niech ta osoba nie zda matury.
Ej. Ej, ja nie chcę karać niewinnych osób.
No niewinnych, rzeczywiście. A ja tam bym komuś wpierdolił na przykład, o.
No. No i bardzo niekulturalny tasior.
Tak na moje.
I taki tasior. <laughs> Ejsik!
No, ejsik, kochanie. I pis krzesłem w ryj.
O Jezu.
O, i mam quadshota i już masz przejebane, kolesiu. Ja już, ale pożegnaj, patrz.
No i, no i tasior leci po czterdzieści milionów.
Lecę ci wpierdolić.
Ej, ale słuchaj mnie, kolego Anonku, no zobacz, ja teraz wpisuję w przeglądarkę hackertyper kropka com i patrz, pożegnaj się z płytą główną, patrz, pożegnaj się z płytą główną, o patrz, już burkoboty lecą, o, ja, jakiego wirusa ci tu wyda?
<laughs> O Jezu. O Jezu.
Watykańczyk, proszę bardzo. O, no, świetnie. I...
Do końca życia ze skrzynek będą ci wypadać grotto.
O!
O!
Grotto.
Grotto, grottolacje!
No, grotto.
Ten uśmiech wciąż był o niebo lepszy niż kiedykolwiek wcześniej.
Tyryryryry.
Kolegowie, to rośnie!
Ty- Można powiedzieć, że atmosfera staje się gorąca.
O.